Ten sposób napięte, to, me, to twoje centrum jest na wysokości znowu łopatek i znowu to robisz górą. Jeżeli puścisz te ręce, to teraz jeżeli złapiesz uczucie, odczucie centrum, czyli cały czas utrzymujesz to odczucie centrum, to twoje wyjście Tetsui Uchi stąd jest wejście tutaj. To jest stąd, jakbyś rzucił tutaj na przykład nożem albo czymś stąd. Tak? W ogóle to nie przechodzi do barków, tylko jest stąd, jest centrum i, i wychodzi. No. To jest e, ten sam element jest w Bassai Dai. Mówiłem hop hop, tu, stąd. Nie idzie do góry. Nie robisz sobie do góry. To wszystko idzie stąd, stąd. Czyli ręce przy wchodzeniu hop, rzuc, rzucasz, pam, swobodnie puszczasz je. One spadną. Znowu jest teraz kolejna, zobaczcie, jak to się wszystko zazębia. To jest kolejna zasada, ta puszczenia, ustawienia ciała. Tak samo tutaj, jeżeli ręce masz w ten sposób i nie ingerujesz w to, tylko je puścisz. Twoja ingerencja to jest tylko i wyłącznie utrzymanie układu rąk, ale, ale sam ruch z góry do dołu to jest, to jest swobodny ruch z, z, zupełnie puszczenia mięśnia. Puszczenia mięśnia do dołu. Pfu, niech on sobie spadnie. Niech sobie ręce spadną. Okay? Niech zapracują tym, tym elementem. Okay? I tylko czekasz na to, że one spadną, hop, pam, wychodzisz sobie i wyrzucasz je hop, w kontynuacji. Okay? Po prostu je wyrzucasz. Jak są tu, to je wyrzucasz. Kierujesz ją, czekasz, hop, pam, i już jest tutaj ręka. I tu już jest Tetsui. Okay? Nie musisz sobie żadnych e, robić tutaj e, magicznych sztuczek. No? Po prostu puszczasz i biodro wychodzi. Okay? Kontynuujesz dalej ojcu. Okay? Więc, więc wszystko e, tak e, powinno funkcjonować. Ok. Joj.